Można? To słowem wstępu <clears throat> chciałbym powiedzieć, że dzisiaj warzymy HAUSKi. Proste i smaczne danie. No i co? Bronek. Zrób to tu. Do pieca! I jedziemy.
Na co ci ta kiełbasa?
Bronek zadał mi właśnie pytanie, na co mi ta kiełbasa. Otóż kiełbasa jest mi potrzebna. Do hausek. Nie wiem, czy byś, Bronek, był taki zadowolony z jedzenia samej mąki z wodą i w zasadzie z jednym jajkiem. Peter, zrób tu zbliżenie na jajku. Jest zbliżenie, Peter? Jest piękne zbliżenie na jajku. Jajko, jak widzicie, albo widzieliście, jest naturalnie pobrudzone. Ono nie było tu w żaden sposób myte. Mamy tu jeszcze trochę rzeczy, bo do zrobienia hausek jest potrzebna przede wszystkim mąka. Co prawda to jest cukier, który nie jest potrzebny do hausek. Co wy mi tu pierdolicie, że cukier jest? Ale to jest już, to jest inna sztuka, bo to dopiero odgrzewane HAUSKi są z cukrem podawane, jak je drugi raz odgrzewacie. Nie, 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 nie. Absolutnie. Otóż właśnie w tym momencie dowiedziałem się, że są dwie szkoły jedzenia hausek. Otóż szkoła klasyczna, czyli jedzenie ich z jakimś miesiwem, tego typu, tego typu, tu jakoś stara kiełbaska, albo z cukrem. Ale moim zdaniem z hauskami jest tak, że jak się je ugotuje po raz pierwszy, to powinno się je zjeść właśnie ze szpekiem. Czymś takim, o widzicie? A z kiełbaską też można. A dopiero jak złochłodną i chcecie sobie je odgrzać, to wtedy można je zastosować jako taki ekskluzywny deser podpieczone na patelni, podsypane cukrem. Macie jakieś sprzeciwy? Albo krucyfimer z mlekiem, albo z cukrem. No, jeszcze masło. Tak. Z masłem też możecie. To w sumie jest takie danie, które możecie sobie zjeść nawet, nie wiem z czym, ze szpinakiem.
Z dżemem.
Z dżemem też, no.
Z dżemem to już jest fanaberia. Myślę, że troszeczkę my się zapędzili z tymi hauskami, bo powiedzieli my, z czym je można jeść i z czym my ich nie powinni jeść. A nie powiedzieli my w sumie, czym te HAUSKi są, bo niektórzy może nie wiedzą. Na przykład Bronek nie wiedział, jak wyglądają HAUSKi. Ka on się chował? Bronek, kaś ty się chował? Bronek się chował w Dunajcu. Nie chciał się przyznać, ale powiedział, że się chował w Dunajcu. I Bronek nie widział hausek. Nie wiem, jak on to zrobił. No ale zaraz uwidzi. Głównym składnikiem hausek jest mąka i ciasto, bo najpierw będziemy urabiać ciasto, a potem będziemy to warzyć w naszym słynnym gorku, w którym warzymy w zasadzie sićko od samego. W tym gorku warzymy fasolkę? Tą legendarną, słynną fasolkę, co sićka gadałem, że to jest bigos? Dobra. A śleboda! A się są przebił!
Teraz następuje podwinięcie rękawów i następuje też zwolnienie blokady, a w zasadzie wczepanie mąki do naszej tu mednicki. Kielo chcecie tych hausek? Duże, dużo, mało, niedużo, średnio? Pół kila. Pół kila to by musiało być pół tej mąki. Aj to zaś naczepiemy. Uwaga, szczepujemy. Kaj się mi to nie szczepuje, dobra. Na razie widać, że się wczepało. Poczepaj se, Pieter, w 120 klatkach. Ale musiały być krócej chmel do znania. Mednicka jest już zaonacono mąką. Teraz trzeba zrobić sobie tu na środku takie fajne, wiecie, takie dziurku. Chyba i Pieter z tymi 120 klatkami swoimi. Tu se robicie takie o. I tu se będziemy wbijać jajeczko i będziemy se tu wlewać wodę. To jest jaki pomocnik. Teraz następuje wbicie jajka. Nie powiem wam, jakie są proporcje, bo nie wiem. Myślę, że jak to zaczniemy tak, wiecie, urobiać, to te proporcje będą w praniu. Popsuła się? To popuszczaj.
A coś...
Z odpływem się nam to białe stało, że my, Sławku, nie mamy odpływu, nie mamy odpływu.
Czyli on się może lać?
Czyli wszystko jest w porządku. Woda jak się przegotuje, to ona traci ten posmak żelaza.
No tak się wydaje.
Nie sądzę, że musi być letnio. Mi się widzi, że jaką w studnicie tako będzie. To że mi będzie zimno w rękę, no taki troskliwy się ten Sławeczek zrobił, no. To już z wiekiem przychodzi, no. Nalejemy tam teraz wody, resztę będziemy to tak, wiecie.
Cyk, ja ci będę uzupełniał w miarę.
Zrób mnie tu białe posypkę na rękę. Tak jest. I to ciasto se tak musimy urobiać, aż ono się tak urobi. Ja to tak normalnie ciasta przeważnie nie solił, ino solę jak tą wodę, w której to ciasto potem się ważyło. Dolej, że tu jeszcze troszkę tej wodziczki. Zawsze to nie lubię jak tego urobiania ciasta. Kajsi to takie jest nieprzyjemne. Tu nie, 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 nie. Mi się widzi, że tej wody nie jest już za mało. Powiedziałbym nawet, że potrzeba tu jest, ażeby pojawiła się tu większa ilość mąki. Na pewno to było dobre, to jest tak jak to robimy? Przeważnie to tak jest, no. Ja myślę, że to ciasto się po prostu musi jakiś czas urobiać, żeby ono było urobione, no. Tak jest. Patrzę, już zaczyna się to tak, wiesz.
Ale chyba...
Zaraz będziemy tu łonacyć, poczekaj se. Nie trać wiary. Dajże tej wody jeszcze.
Gadołek.
A ty, Bronek, nie zażeraj, bo się jeszcze nauczysz. No i tak se to pucicie.
Następnie pięknie to robi.
Kurde, ale jak dawno nie wyrobił ciasta. To jakieś ciasto jest ono wyjątkowo takie.
Takie niewyrabialne ono jest. Warzyli my ostatnio chleb, w sensie piekli my ostatnio chleb. No i z tym chlebem było tak, jak to wiecie, co z tym pieceniem chleba, dawno się tego, dawno, no nigdy w zasadzie nie piekli my chleba. No i zaczęliśmy piec ten chleb. Ale żeby chleb upiec, to trzeba pierwsze zrobić ciasto. No i jak to zwykle targli my po pomoc do internetu. Jest przepis, patrzymy, no <laughs> przepis jest, no. No i do tego ciasta były potrzebne drożdże. Wiesz, co by to fajnie urosło. No i no, drożdże były, chłopie, kiedy nakupił drożdży. Kupię jak se 3,5 kilowe kawałki drożdży, co by mnie, wiesz, to życie nie zaskoczyło. No i cytamy ten przepis. W sensie moja cyto, a ja dawkuję. No i nadszedł czas na właśnie dodanie tych drożdży. Tam była pół szklonki wody było, było tam jakieś mąko tam było, sićko tam było i nadchodzi czas na dodanie tych drożdży i ona mi godo, że trzeba tych drożdży dodać 25 deków, 25 gram.
I drozdo, no.
A my mieli tą 500, wiesz, 500. I jo, wiesz co, może trochę nie doszło, co może źle policzył, ale wyliczę, że 25 gram to jest pół z tej 500, wiesz. Tak jest. I no kaplimy się dopiero, jak ciasto przerosło nasze oczekiwania. Za drugim razem pierwszy raz się nie udał. Podjęlimy drugą próbę, już z odpowiednią ilością drożdży. I no może troszeczkę za dużo ciasta my dali i w środku się zaś nie upiekło. Zakalczywe było. Ale za trzecim razem...
Poszedłeś do piekarni.
Nie, choć już jak był praktycznie, wiesz. To ciasto się nam już tu pomalućku.
Nawet się fajne, no.
Posedek do... Nie posedek. Zaonacyli my trzeci raz i za trzecim razem wyszedł nam bardzo dobry chlebuś. No, taki nie taki jak w piekarni, bo to w piekarni to roki pieką, to się znają, ale... No ale od biedy byś przeżył.
Ale...
Bo w ogóle lepiej by się to ozrobiało, jakby kto ozrobił nie w tej mydnicy.
Żeby zaś
Ja se tak tu ciasto będę pucył, a z racji tego, że nie ma mi pomoc w to innej, muszę się tu zadowolić tym tu obywatelem. Biały będzie kroił tu kiełbasie, będzie kroił szpyrkę, tym nożem, co go nie ma.
Był skończy.
Szlak trafi, jeszcze nos zalewa. Ale jak to może nie być na noża? Takie już dość hauskowe ciasto. Jajko jest tu już tak, Bronek, wbite, że ono już bardziej wbite nigdy nie będzie. Nie ma tego noża?
A żeby to szlak.
Ciasto? Ciasto można powiedzieć, że zostało wyrobione. Można by sobie go było jeszcze rozwałkować, żeby się lepiej tak, wiecie, wrócało. Ale se nie rozwałkujemy, Bronek, bo czemu?
Bo nie mamy wołka.
Bo nie mamy wałka. Takim wałkiem nie będziemy wałkować, bo pamiętajcie, potem musicie tego spróbować.
Hej, nie takie my jedli.
Jak ci idzie, Sławeczku? Tu se wrzucaj na patelniczkę od razu. Patelniczka jest umyto, więc żadne syfilis się nie powinno. Co by nie potem nie było tak, że nagrywali my to w grudniu zeszłego roku i całe to, co się teraz dzieje na świecie, to wyszło z tej chałupy w Leszczynach, wiesz?
Poza tym syfilis.
Trochę inaczej się przenosi.
No, z takiej patelni akurat się nie przeniesie.
Tak, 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 tak. Nie wchodźmy w szczegóły.
Tak.
Przede wszystkim nie wchodźmy w szczegóły. Załonacymy, położymy se patelniczkę już teraz, co ona się tu dogrzewała. No i idea wrzucenia hausek do wody jest bardzo prosto. Otóż kładziemy se gornek, w którym to mamy gotującą się wodę. Mało. Czemu tu jest, Bronek, tyle mało wody?
No to dolej zakryć.
Nie, to smażyć się może. No czemu tu w ogóle takie pływają? Wszystko jest w porządku. Nie było jeszcze czegoś takiego, co by się nie wyważyło. Wszystko, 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 wszystko. Mamy sól? Jak już wcześniej godek, możecie se tą sól se możecie posolić, wodę solą se możecie posolić. To jest jakoś sól ze święconki? Nie jest święcona? Ja tam w takie cuda nie wierzę. Nie wiem, no tu jest tej soli pewnie tak dwie łyski, takie duże, my se domy tej soli tak łyskę. Nie przejmuj się, Peter, grudą o średnicy 2 cm, ona się wyważy. Zresztą nie będziemy jeść soli z wody, ino HAUSKi. Tak jest. Na razie mamy przerwę chwilową, bo woda na tym piecu warzy się jakieś 4 godziny. Tyż nigdy nie rozumiem, jak tak drobnego krajania. A wiesz, tu jest ta druga kamera. Tu wam teraz pokażę, jak wygląda nieprawidłowo pokrajano spyrka. To jest spyrka pokrajano do takich lalusi, lejbusi, to tamto miasteczko. To trzeba krajać grubo spyrkę, Bronek, taką, żeby wiesz, to trzeba było długiem, by to nie takie, co to jest?
No bo to jest właśnie,
I to ci się resztę wysmazy i to takie będą wpływać takie chrobocki.
takie skwarki właśnie i one są dobre.
To nie są w ogóle skwarki. Ale jak sobie ją pokrajecie, tak se będziecie mieć. Nie moja w tym głowa. Nie, bo znowu kiełbasa pokrojona gruby jest niedobro.
No i patrzajcie, jako to jest. A, szkoda, dobra.
Bo spyrka się zesmazi. Kiełbasa się nie zesmazi. Resztę będziesz ważył sam.
A nie takie
Spyrkę cienko, kiełbasę grubo. Ciekawe, co jeszcze. Tak, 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 bo wiesz, postudiowali 2-3 lata, myślą, że wiesz, że pozjadali wszystkie rozumy. Bo se musieli raz w przeciągu tych 3 roków jajecznicę uwarzyć. Niektórzy i 7 roków studiowali. Niektórzy dalej 7 roków studiują. Ale mniejsza o to. I teraz tu będziemy jeszcze wczepować tą kiełbaskę. Wiem, że jest dużo o kiełbasce i o kiełbasce i o spyrce, ale nie bardzo jest co gadać przy tym gorku z tą wodą, która się jeszcze nie warzy. Może jak zacznie się ważyć, to będzie więcej do opowiedzenia, co nie, Bronek? Kładź, kładź, kładź.
Już się będzie ważyć, płytko.
Ukradzione wczoraj z lasu. To się wyrzuci, bo to jest spusane. Ja myślę, że nie będziemy dawać aż tyle kiełbasy, bo za chwilę się okaże, że mamy więcej kiełbasy i spyrki niż samych hausek z tego ciasta.
Nie za dużo to już będzie sićkiego, lewo, prawo, cebulka, kiełbasa. Wiesz, bo ze smażeniem zaś jest tak, że jak się napieprzy sićkiego i się to smaży, to jest niedobrze, bo sićko się smaży w innym czasie. No bo i wtedy jest tak, że jedno już ci się spoli, a drugie ci się jeszcze nie usmaży. No i to jak tu teraz wybrać dobry moment, żeby to był ten moment, że tą cebulkę, jak już to będzie, to tak, no. HAUSKi, jak wiele dań, które my już tu ważyli, po prostu trzeba łomaścić, no. Temu robimy łomastę. No nie, nie, no bo wiesz co, teraz tak, jak sobie powiedział, pozwoliłem sobie na więcej, bo organista coś i tu widzi. Można? Mamy tu też piwo, które jest obdarte z godności, żeby nie reklamować nikogo za darmo, bo wiecie, my za darmo nie reklamujemy ten tego. Po co nam jest to piwo potrzebne? Nie ma nic w związku z hauskami. Można, no? Trzymaj, Bronek, to jest niepotrzebne do hausek. A mleko po co? A to jest do hausek. To wiem, tak, że jak potem będziemy już testować, to tamto ten se będzie mógł z piwkiem, ten se będzie mógł z mleczkiem, a ten z cukrem. Pieter?
No.
Kielo planujesz, że ta kuchnia będzie mieć długości? To powinieneś wiedzieć, kurwa, bo się z reżyserem. Myślisz, że Quentin nie wiedział, kielo będzie mieć Pulp Fiction, jak to kręcił? Swoją drogą ogląda jak dawno, właśnie <laughs> ogląda jak niedawno Pewnego razu w Hollywood. Bardzo taki posrany, no. Ale Quentin jak to Quentin. Quentin jak nakręci film, to jest 2 godziny akcji w 15 minut filmu. Nie, w 2 godziny filmu w 15 minut akcji w rzeczywistym czasie. Tyle napakowane sićkiego zawsze, co. A Djangus? No i teraz mamy taką sytuację, że jak zwykle wykozało i kiełbasa jest jeszcze w ogóle nietknięto zębem patelni, a kaj jest Pieter 120 klatek? Przynieś mnie tu 120 klatek. Gdzie 120 klatek razem z Pietrem? O, widzicie, jako jest, jakie tu jest, dam wam przyrównanie. Tu jest kiełbaska, a tu jest szperecka, którą pokrajał w swojej nieskończonej mądrości pan Władysław Biały i zrobił to za cienko, przez co usmażyła się za szybko. Nie popełnijcie tego błędu w domu. No i tak se będziemy teraz czekać, smażyć. Nie wiem, z nudów, bo już ciasto w sumie nie wymaga puczenia, bo się zrobiło już takie, widzicie? O, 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 o. Fajne. Co prawda w naszej mydniczce pojawiły się dziwne, niesmacznie wyglądające czarne punkty. Skąd to się tu wzięło? Pewnie z patelni, z tych brudnych blach, na których to kiedyś i blachach pewnie będziemy piec moskole. I no nie wiem, co by trzeba było pierwsze zrobić, żeby na takich blachach upiec moskole, żeby potem można było zjeść te moskole, żeby nie były czarne, bo żeby były takie, jak są moskole. Wymyć? Zalać jakim płynem przeciw kurdzy? Wymocić w coli? A może jakby tak zamówić w kombinacie blachę z nierdzewki? Widzisz, ôno już ma taką targliwą mŏ konsystencję. Może troszkę za mało jest targliwą. Kurde, troszkę to jest nieło zrobione. To jest pewnie przez to jajko, które my tu dodali. Godek, kurwa, nie dawać jajka. Wyjątkowoście są dzisiaj gadatliwi sićka. Zwłaszcza ty, Bronek, kurwa, nie idzie przeradzić.
Widzicie, to ciasto się będzie tak naciągać? To jest ta sprężystość. Ta sprężystość tego ciasta jest tu dlatego, że zostało tu dodane jedno jajko. Ja osobiście zawsze warzę jak bez jajka, ale oczywiście wszystko wiedzący kazał mi dodać jajko, więc zrobimy to z jajem. Jak tam woda, Bronku? Under kontrola jest? Woda pomalućku by już chciała może wrzeć, bo dochodzimy naprawdę do ważnego momentu. Nie dlatego, że to jest moment trudny, ale za to jest to moment kluczowy. Jest to moment, kiedy to ciasto, które wcześniej my urobili, będziemy wrzucać do tego gorka, żeby się uwarzyło. Teraz Bronek musi spatrzeć, bo się nie nauczy, jak warzyć HAUSKi, jak nie będzie spatrzył. Włosy tam są? Kurwa.
Śleło!
A!
Straszne danie!
Jak mogę nazbierać włosów? Przecież się jeszcze nie lenię. Może jakby se założył tą czapeczkę, tak, ale...
No Czesiu jest ekstra.
Dobre, Pieter, akcja, 120 klatek, wrzuć tam kurwa kamerę, żeby ludzie widzieli, co się dzieje w tym gorku. Wjeżdżamy z ciastem. Bronek, obserwuj. Musicie se to...
Popatrzę.
Kurwa, Pieter, nagrywa, jak się czuwa mnie. Teraz to ciasto będziecie se tak urywać po kawałeczku. W zależności od tego, kiele mają być te HAUSKi. Jak chcecie takie większe, to trzeba targać więcej, jak chcecie mniejsze, trzeba targać mniej. Radziłbym se robić mniejsze, bo potem wam staną w gardle, bo to takie będzie, wiecie. A są jeszcze krajane.
Tak jest.
Ale my robimy te scykane, bo one są takie najbardziej.
Tak jest. Takie są prawilniejsze.
Ta nieregularność tej HAUSKi jest przyjemna. Tak jest, uroczo.
Uroczyjso jest.
Tak jest, uroczyjso jest.
Tak.
Choć może nie będzie to wyglądało tak ekstra ten tego, ale to właśnie to targane, wiecie. No i tak sobie będziemy tu cik, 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 cik. Może jakby se tak z dołu targał? Chcesz se potargać, Sławecku? Dam ci pół.
Jakby będziemy se targać razem, no.
O, widzisz.
O, widzisz.
Bronek, ty też se chcesz potargać?
Bronek, weź se tu ode mnie, bo ja mam więcej.
A umyj se rączki?
A to się wyważy.
Tyle, co by ci się zmieścił do gardła. I tak se tu widzicie tardzemy. To jest takie danie, które mi się widzi faktycznie można zjeść ze sićkim.
To nie.
Nie wiem, jak to nasze ciasto, ale może będzie dobre, może troszkę słabo my to sićko naroz.
A nie, my to, a my to sićkę to na...
Nie, dlatego właśnie musicie se zamieszać. W ten sposób. Bronek będzie z tym zamiesowacem, bo tu żech se prawie popiok teraz rączkie. Możecie se to tak zrobić, po prostu w 20 klatkach, wiesz. Tak sego, co by się fajnie targało. Nie takie sule! Bronek, to muszą być takie płatki, takie...
O, widzisz, tak, o.
O!
Takie płatki.
To jest idealno. No dobra, ta może nie jest idealna, ale następna już będzie idealna. O, takie, wiecie, takie chodzi jakie.
To jest fajne.
I cikse. Fajno, fajno, no. I teraz przez 25 minut puścimy, jak krajemy te HAUSKi. Mieszajmy sobie, co by się na dole nie zrobiła ta buńć.
Piyknie, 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 piyknie. Pieter, 120 klatek? O! Co, Bronek, takie to byś uwarzył, he? Kosztuje telo, kielo pół kila mąki, jedno jojko.
No dobra,
I zależy, kielo będziecie mieć tej spyrki, bo my tu se na przykład naônacyli więcej, ale można se tak naônacyć mniej. Podejrzewam, że najbardziej ekonomiczną wersją jest ta z cukrem. I potem już idziemy w górę, jak są dodatki. Cukier i śmietana, mleko. A my se robimy tą, wiecie, wersję ekskluzyw. Ka my tu nawet nie dali samej spyrki, choć byłaby to bardziej klasyczniejsza wersja. Bo jeszcze my tu też dodali. Nie, Bronek, tego się nie zamyko! Bo chuj żeś to zamknął. Bronek? Pieter, 120 klatek do gorka. Bronek, mięso? Weźcie se to na bok, nie tak, bo się sparzy. Tuże se padł, Bronek.
Piyknie się klago.
Myłeś te kiełbachę białe, czy co? Cudzią Ludwikiem. Można? Ogólnie danie. Brrr. Ogólnie HAUSKi to jest takie danie. Polecałbym je w szczególności warzyć takim kawalerom, Bronek, jak ty, wiesz. Co nigdy niczego nie warzyli i nigdy niczego nie... Aaa! Śleboda! Wróć. HAUSKi to danie, które polecałbym w szczególności kawalerom, bo jest bardzo proste i w zasadzie nie można tu nic popsuć, bo co można, Sławku, popsuć w połączeniu mąki z jojkiem? No nic właśnie. I co, Bronku, można popsuć w połączeniu mąki z wodą? Nic, Bronek, nie można popsuć. Tak samo nic nie można popsuć w pieczeniu kiełbasy, no chyba że pieczecie kiełbasę na kacu w niedzielę i uschnie się wam przy okazji, więc można se popsuć i patelnię, i kiełbasę, i spolić, prawda, chałupę.
To kielo się warzy czasu?
To się, Bronek, warzy telo, kielo trza. Nie wiem, kielo się to warzy. Nie przeszkadzać, bo teraz będę gadał. Nie powiem wam, kielo to konkretnie trza warzyć, bo musicie to wyczuć, bo jest różno mąka, różne jojka są, nawet i woda jest różno. Nie na oko, Bronek, organoleptycznie. Pieter, 120 klatek. Bieresz se, tu jest 120 teraz na mnie? Wiem, tu jest 120. Bierecie se taką jedną hauskę, uwaga.
Ale
Lucyfimel. O. Bronek, musiałeś to zawieźć, nie?
No, bo się mi wyłączyło.
Bierecie se taką hauskę jeszcze raz. Jedną, obojętnie wtorą. Taką, co się wam bardziej podoba na przykład, no nie? Bronek, daj mi coś innego, łyska, bo nie mogę wziąć. Nabrała się? O, nawet dwie mi się nabrały. Dwie. Odkładacie se ją na chwileczkę, żeby wam to delikatnie przestygnęło. No i trzeba spróbować, czy nie jest twarde, czy nie jest zakalczywe. To jest ogólnie zakalczywe danie dla tych, co mają dobre ząbki. Biały, chodź tu na test. Myślę, Bronek, że nasze HAUSKi potrzebują jeszcze 2 minuty 37 sekund. Nie, nie, nie. Soli nie trzeba, bo to jest bardzo słone. Pieter, nagrywa się? Nie trzeba soli. Tam nie dawajcie dużo soli, bo możecie sobie zawsze posolić, tak wiecie. Jak już będziecie mieć to na talerzu. A poza tym mieszanka kiełbachy ze spyrką, z łomastą, wam ten niedobór soli powinna w zupełności uzupełnić. Tak jest, tak jest, tak jest. Z tą cebulą to bych się zastanowił, ponieważ obawiam się, że nasza spyrka, która była wkrajana dużo wcześniej, nie przeżyje tu jeszcze pieczenia cebuli, więc... Ale możecie spróbować. Otóż co jest w hauskach najlepsze? W hauskach najlepsze co jest, to właśnie te skwarki. Pieter 120 klatek, Bronek 120 klatek. To jest ta cała kwintesencja hausek. Tamto to jest ino mąka i ciasto. Ciasto z mąki. Mąka i woda. Nawet już potem nie. O właśnie, nie wzięliśmy druśloka. Jezus Mario, jako będziemy cedzić? Będziemy cedzić bez pokrywkę, bo to trzeba potem przecedzić. No, te tu właśnie skwareczki. To takie to. Bronek, czy to jest twoim zdaniem smaczne, co tu się dzieje na tej patelni? Bronek, wyciągaj jedną hauskę, 120 klatek, robimy następny test. Jaki mamy czas tu już ważenia? Ale czas ważenia od kiedy my wrócili. Z 10 minut już ważymy. Tak, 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 tak. Bronek, powiem ci, Bronek, jesteśmy bardzo blisko, bardzo blisko perfekcji. Naprawdę nie bójcie się ważyć hausek, bo niczego tu nie idzie spierdolić. Swoją drogą takie mnie naszło przemyślenie, że dzisiejsze danie to będzie chyba jedyne danie, poza może fasolką, które można będzie tu spróbować i nie bać się efektów ubocznych. No. Dobre. Peter 120 klatek. Przechodzimy do trybu cedzenia, bo one se tam już na pewno doszły. Szlak by to trafił, ale mamy pokrywkę. Ale ona się przeważyła, na niej nie ma już tych niesmacznych bakterii. Jako że nie mamy druszloka, ale powinniście mieć druszlok. Jak macie w chałupie druszlok, to dobrze. Jak nie macie, to będziecie musieli tak jak my. No przytkało się, Bronek, no przytkało, no co ci poradzę, no. Od ważenia, kurwa. Pieter, zrób tu jeszcze 120 klatek. Bronek, wyciś ten zalewozność tu. Pieter, zrób, że tu jeszcze te 120 klatek na ten szpek. Narobimy im smaka. O, widzicie, co tu się dzieje? <laughs> Ja coś i czym, że dzisiaj nie jeden będzie ważył HAUSKi. Dobra, cedzimy. Nie tu chcę się do tego kabla tu? Może nie. Holy shit. Kurde, ten nie przeciągnę chyba tak. Trzeba będzie to zrobić na Johna i się nie oblać. Jesteś, Pieter? Tam spod tej pokrywki z idzie cieplica. Jezus Maryjka. Kurwa, gadaj, broś druszlok! Białe, musisz mi pomóc, bo mi zaraz szlak trafi. Albo trzeba chwilę odczekać, bo tam jest tam jest teliwor pod tą pokrywką, że... Albo przeciągnąć to rzeczywiście tędy, tak, żeby to nie spadowało. Jak się nam te HAUSKi oj, o!
HAUSKi muszą być dobrze odcedzone. No. Te HAUSKi się nam tam odcedzają.
Dobra, nie.
Radzę wam, odcedźcie sobie dobrze, bo nie ma nic bardziej denerwującego, jak pomieszana woda z łomastą. Potem z dania smacznego robi się danie niesmaczne. Peter 120. Tak wyglądają HAUSKi w naszym gorku. Trochę mało, nie? Umyj se, Sławek, wtedy, bo to nie fajnie to wygląda. Dobra. Jest umyte. Teraz nałożymy sićkim po parę hausek. Ale dawno zeg nie jŏd hausek. Kurwa, braknie. Bronek, braknie dla ciebie, no przykro mi bardzo. Rŏz, dwa, trzi, sztyry, piyńć, sześć. Rŏz, dwa, trzi. Jezus Maria, a wiyncyj niy ma? Niy mōmy nawet talerzi.
Umyjemy se.
Albo poczęstujmy nojpierw gości, wiysz.
A później gospodarzy.
Tak jest.
Ja mogę z gorka jeść.
Z gorka tak niy bydzie to. Nieetycznie to wyglądŏ tu w środku. Będę trzepōł. Jest kamera on me. I teraz przystępujemy do nojważniejszej rzeczy, do ômascenia. Look at, look at. No, widać mie? No i teraz se tu wis. O, cyk. I chlas. I cyk. I chlas. I cyk. I chlas. I cyk. I chlas. Cyk. Cyk. Chlas. I cyk. Tu nōm zostało jeszcze na jedną porcję. Bronek, bier.
Tak.
Wiym, co zrobimy. Ôni potraktujemy jako pŏrã, bo jest ich dwóch, <laughs> dwoje. Ôni sōm razem. <laughs> Czekej, bo tu jest jakaś łyżeczka. Troszeczkę jōm tu ino ônacimy. Na nij była ino ômasta, no ale. Zanieś tam, Sławeczku. Bo jŏ jest uwiązany tym kablem, wiycie. No i co, ekipa, jak tam wrażenia z hausek?
Przesadziliśmy z tą zasmażeczką troszkę, no.
Dokładnie. Nie, no
ale tak to jest pyszne.
Spiekli my, he?
Ale reszta jest w porządku.
No i właśnie. Jak zwykle nie ustrzegli my się błędu, ponieważ ta, Piotreczku, rozmawiam do kamery, ponieważ ta przedwcześnie dodano spyrka za długo siedziała w ômaście, przez co się troszkę spiekła i ôna nōm dała posmak nieco gorzkawy. Kiełbaska już tyż. No jednak wszystkiego nie da się upilnować, to jest za dużo na głowie. Przy takim skomplikowanym daniu to tu kiełbasa, tu mąka, to nie wiadomo. I mi się wydaje, że odrobina szczypta soli jeszcze na to wszystko jednak mimo wszystko zrobi aby dobrą robotę. Minimalnie, minimalnie. Peter, wiysz, co se możesz zrobić? Peter, 120 klatek. Teraz jeszcze robimy danie ekstra specjalnie dla Pietra. Możecie to zrobić też u sobie. A jak nie macie dodatkowego talerza, żeby wsadzić HAUSKi, możecie HAUSKi wsadzić do patelni w ten sposób.
I będzie wam to prawda na jeden chuj. No. I tu jest to danie dla Pietra. Trzymaj, Pieter, bo się najwięcej dziś urobił przy tym sićkim. Powiem ci, że HAUSKi są daniem prostym, ale tak samo jak i kluska znajdują miejsce w moim sercu. I no ta kiełbasa, tą kiełbasę czymś czuć. Tak jakby jaki chemiczny posmak zostawił. Nie wiem, mi się wydaje. Smak młodości, można by powiedzieć.
Tak, mojego dziadka.
Tak, tak, tak. <laughs>
Pieter 120 klatek? <laughs> Tak, z mikro.
Ale powiedz, Bronek, że nie jest to złe.
Bardzo dobre.
To jest takie
Proste, smaczne
z niczego, ale da się to zjeść. Ja to jak dawno bardzo lubił. No to co? Powinniście spróbować. I tym tu optymistycznym akcentem wbija mi się kiełbasa tam kasi. Chcieliśmy wam powiedzieć na razie. Trzymajta się.